Dzisiaj czytamy drugą księgę Samuela, rozdział od 4 do 7 i w tych rozdziałach między innymi mamy opisaną historię tego, w jaki sposób Dawid sprowadza Arkę Przymierza z powrotem do Jerozolimy. Towarzyszy temu naprawdę gruba impreza, jest to procesja z ogromną pompą, przy czym Dawid tam tańczy, skacze i to jeszcze jak jest ubrany, to w ogóle musi wyglądać naprawdę ciekawie, jakbyście sobie sprawdzili w tekście. Do tego stopnia, że jego żona mówi: stary durnia z siebie robisz. Robisz z siebie jakiegoś pajaca przed tymi wszystkimi ludźmi. Dla osób, które traktują poważnie swoją wiarę, dla osób, które decydują się iść za Jezusem i stać się Jego uczniami, tak naprawdę to jest rzeczywistość, z którą każdy z nas musi się spotykać. Jest to jednocześnie coś, co w zasadzie jest pewnym standardem drogi wiary. Że będą ludzie, którzy będą mówili, że robimy z siebie durniów, pajacy, że wierzymy w głupoty i tak dalej. Nie uważam, żebyśmy robili z siebie durniów i pajacy i nie uważam, żebyśmy wierzyli w głupoty, ale zawsze znajdą się ludzie, którzy będą tak o nas mówić. Do czego zwyczajnie możemy się przyzwyczaić. Jest to jedna z drobnych cen tego, żeby być uczniem Jezusa.